Siemanko, witam w następnym przepisie świątecznym. Dzisiaj zrobimy y, pieczarki w cieście, w cieście naleśnikowym. Y, to są pieczarki wcześniej wyciągnięte z zupy, zrobiliśmy, ugotowaliśmy sobie w całości. Solimy je, odstawiamy na bok. Dalej bierzemy miskę, robimy ciasto na naleśniki, tylko troszkę gęstsze. Mąka, nie za dużo, bo tu jest parę sztuk. Soli, mleka, jak ktoś chce, może dodać wody. To nie ma różnicy. I ja zawsze daję jedno jajko. Można bez. Każdy robi inaczej. Ja wam po prostu pokazuję mój przepis. Mieszamy. O, i się popsuło. No ładnie. Ja. Dobra, spróbuję przytrzymać tak. Jeszcze troszkę mleka. Albo i nie. Chyba będzie ok. Tak jak teraz to dobrze rozmieszamy. No, idealne będzie. No co jest? Też się nie miała kiedy popsuć. Dobra, ładnie całość wymieszana. Odstawiamy na chwilę. Patelka. Rozgrzewamy oleju. Wiadomo, oleju troszkę więcej. Tak tyle. Wrzucamy sobie nasze pieczarki do ciasta. Zamieszamy sobie taką większą łychą, żeby całe ciasto pokryło nam całe pieczarki. I czekamy, jak się rozgrzeje olej. Sprawdzamy, czy olej już się rozgrzał. Jeszcze nie. Spróbujemy z pierwszą pieczarką. No, może być. Mógł być trochę lepiej, ale Miejmy nadzieję, że wejdą wszystkie. Dołożymy trochę ciasta. Ono się ładnie rozleje nam. I wpierw pieczemy na jednej stronie, później będziemy przekładać i podsmażać na drugiej stronie. Można już powoli sprawdzać, czy się podsmażyły. O, ta już jest ładna. Tej też wystarczy. Uwaga, bo pryska. Ta też. Przewracamy na drugą stronę i podsmażamy po drugiej stronie. Już nam się ładnie podpiekły, wyciągamy. Oj, to strzela. Nasze pieczarki w cieście wyglądają tak. Zaraz spróbujemy. Mega gorące. W środku są takie, mega gorące. U mnie w domu zawsze były na Wigilię, więc ja też robię. To jest tradycyjne danie wigilijne, tak samo jak śledź w cieście. Może wam pokażę przepis. I co? Jeżeli przepis wam się podobał, subskrybujcie, oglądajcie, lajkujcie, piszcie komentarze i widzimy się w następnym przepisie.